Siemano drogi widzu, witam cię serdecznie. Przed chwilą widziałeś zdjęcie i komentarz Jana Urbana o Pietuszewskim. Yy, I co odnośnie tego komentarza? Dla mnie ten komentarz jest w ogóle dziwny trochę, bo, bo nie rozumiem do końca tego, żeby chłopak się miał e, rozwijać i kształtować, a dopiero później startować w na przykład kadrze dorosłej, bo jeśli chłopak pokazuje, że ma jakiś tam talent, że gra, stara się, y, drybluje, y, no, że ma potencjał, nie rozumiem trochę, czemu nie wykorzystywać tego potencjału. Nie rozumiem tego na serio. Wiele drużyn, y, czy to ligowych, czy to reprezentacyjnych, wprowadza coraz młodsze, świeże takie powietrze do tych reprezentacji, do tych klubów w postaci tych młodych zawodników. My tego nadal nie robimy. Dla mnie to jest udręka naszej trochę reprezentacji, że my tego nie robimy i ja zawsze mówiłem, że my powinniśmy na młodych stawiać i tak myślę. Nie wiem, czy drogi widzu się ze mną zgadzasz, czy nie, ale dlatego masz komentarze, możesz się wypowiedzieć, wypowiedz się, na pewno przeczytam, odpowiem i dodam Ci wielkie serducho. No i ja bym był za tym z miłą chęcią, żeby tych młodych zawodników, którzy się starają, pokazują, pchać wyżej, niż ich zatrzymywać w tych na przykład U dwadzieścia jeden, bo jeśli taki człowiek może się rozwijać i kształtować na jeszcze lepszych zawodnikach, to czemu mu nie dać tej szansy? Jeśli, drogi widzu, znasz na to pytanie odpowiedź, to napisz komentarz. Ja Ci dziękuję, że mnie wysłuchałeś i do następnego. Trzymaj ta się. A, i na koniec zostaw lajka, zasubskrybuj ten kanał, by być na bieżąco i jeszcze raz zostaw komentarz. Trzymaj się, miłego dnia.